Witam, Aleksander Moryń, Kolter T V. W dzisiejszym filmie powiem Państwu, jak ustawić otwarte przyrządy celownicze w wiatrówce. Pokażemy postawy strzeleckie oraz podpowiemy, co zrobić, aby nasze strzelanie było bardziej efektywne. Aby wiatrówka strzelała w punkt, w który celujemy, należy odpowiednio ustawić przyrządy celownicze. W tym celu musimy zgrać trzy punkty celowania, to znaczy szczerbinkę, muszkę i tarczę. Pokrywamy szczerbinkę z muszką, tak aby punkty przyrządów celowniczych były względem siebie dokładnie w poziomie. Następnie kierujemy zgrane przyrządy w punkt na tarczy. Podczas celowania szczerbinka może być widziana lekko nieostro, natomiast muszka i tarcza powinny być dobrze widoczne. Jeśli trafimy dokładnie w punkt, w który celujemy, oznacza to, że przyrządy celownicze są ustawione poprawnie. Jeśli nie, będziemy musieli je wyregulować. Ustawienie przyrządów celowniczych odbywa się poprzez regulację szczerbinki pokrętłami góra-dół, lewo-prawo. Aby podnieść punkt celowania, należy górne pokrętło na szczerbince kręcić zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Natomiast, aby obniżyć punkt celowania, należy kręcić w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Ustawianie przyrządów w poziomie odbywa się podobnie. Kręcąc bocznym pokrętłem na szczerbince, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, przestawiamy punkt celowania w prawo. Kręcąc pokrętłem przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, przestawiamy punkt celowania w lewo. Duży wpływ na naszą skuteczność podczas strzelania ma odpowiednia postawa ciała. Wyróżniamy trzy pozycje strzeleckie: stojąca, klęcząca i leżąca. Zacznijmy od pozycji stojącej. Strzelec stoi na wyprostowanych nogach, nieco szerzej niż na szerokość barków. Ciało jest skierowane bokiem do celu, a biodro wypchnięte do przodu. Ręka podtrzymująca karabinek powinna tworzyć z nim kąt około dziewięćdziesiąt stopni. Łokieć ręki podtrzymującej dociśnięty jest do boku tułowia. Jeśli chodzi o pozycję klęczącą, można wyróżnić dwie techniki. Pozycja klasyczna, w której lewa ręka podtrzymuje karabinek, a łokieć spoczywa bezpośrednio na kolanie. Druga pozycja klęcząca wywodzi się z Anglii. Ma na celu maksymalne obniżenie sylwetki, aby poprawić statykę strzelca. Całe przedramię lewej ręki spoczywa na udzie. Tak duży punkt styku w znaczącym stopniu poprawia statykę. W pozycji leżącej głowa strzelca skierowana jest w kierunku celu. Ręce podtrzymujące karabinek spoczywają na łokciach. Wiatrówki nie posiadają dużego odrzutu, więc nie ma potrzeby dociskania kolby mocno do barku. Także uchwycenie rękojeści powinno być umiarkowane. Ściąganie języka spustowego powinno odbywać się dokładnie w osi karabinka. Nie można ściągać spustu pod kątem, ponieważ powoduje to zerwanie strzału. Większość karabinków posiada regulację drogi i siły nacisku spustu. Odpowiednie ustawienie tych dwóch parametrów poprawia powtarzalność strzału. Jestem przekonany, że zastosowanie się do powyższych porad pozwoli na osiągnięcie lepszych rezultatów na tarczy.